Witam wszystkich bardzo serdecznie. Ja ze swojej strony bardzo się cieszę, że udało nam się to ciągnąć, co zaczęliśmy trzy lata temu z Wojciechem Fortuną. Bardzo się cieszę, że to, co rozpoczęliśmy na naszym Szelmencie Wielkim, czyli na naszym jeziorze, te zawody, które pierwsze rozpoczęły się dokładnie trzy lata temu, Mistrzostwa Polski oraz Grand Prix Puchar Europy, dalej kontynuujemy, a będziemy się starać, żeby Mistrzostwa Europy po raz kolejny wróciły na Szelment Wielki, jak tylko Polska dostanie taką możliwość. W dwa tysiące dziewiętnastym roku zrobimy wszystko, żeby te właśnie prestiżowe zawody były właśnie tutaj u nas w Szelmencie.
Drodzy sportowcy, ci, którzy przybyli tutaj na Suwalszczyznę, do tego pięknego ośrodka, którzy wezmą udział w tej ceremonii wzbogacenia naszej Alei Gwiazd, sportowcy, którzy staną do rywalizacji tutaj w ramach tych Mistrzostw Polski. I bardzo cieszę się, że po raz kolejny mam okazję, przyjemność brać udział w, tej, w tym wydarzeniu, które w pewnym sensie niesie za sobą takie przesłanie. Wiemy, że są sportowcy, którzy w tej chwili są w historii polskiego sportu, którzy zdobywając te najwyższe laury, marzenie każdego sportowca jest, żeby uczestniczyć w olimpiadzie, a jeszcze te marzenie na szczycie to, żeby stanąć na podium. I są wśród nas takie osoby, które świetnie reprezentowały nasz kraj i właśnie zdobywały to, co jest najcenniejsze dla sportowca, czyli medal olimpijski. I ta aleja rozrasta się po to, żeby pamiętać o tych osobach, pamiętać o ich pracy, o ich wysiłku, o ich sportowym zaangażowaniu, zafascynowaniu się również daną dyscypliną sportu. I to zderzenie tego doświadczenia wmurowanego w tym kamieniu z, właśnie z tą młodzieżą jest taką dobrą okazją, żeby pokazać dzisiaj ten wspaniały sukces polskich sportowców i zachęcić naszą młodzież w jak najszerszy sposób do uprawiania sportu. Temu ma służyć ta aleja gwiazd polskiego sportu, olimpijczyków, i to jest piękna idea, którą realizujemy od trzech lat tutaj na Suwalszczyźnie, dzięki pomysłowi nikogo innego, tylko olimpijczyka Wojtka Fortuny, który jest takim dobrym duchem sportu na Suwalszczyźnie. I bardzo Serdecznie dziękujemy. Postać nam wszystkim doskonale znana i dużo rzeczy dobrego pan Wojtek uczynił dla Suwalszczyzny i dla tego ośrodka. I gratulujemy, życzymy, żeby jeszcze tego poweru, tej mocy, tej siły, tych nowych pomysłów ciągle przybywało i, i, i wzbogacało właśnie życie naszego regionu od tej strony sportowej. Dziękuję bardzo organizatorom i oczywiście Państwu za to, że, że przyjmujecie zaproszenie, bo czuję się też jakimś tam lekkim współgospodarzem. Sport mi jest bardzo blisko działalnością jako samorząd i, i cieszę się bardzo, że ten wojewódzki ośrodek tutaj działa bardzo prężnie, organizuje zawody typu Mistrzostwa Polski właśnie w nartach wodnych za wyciągiem, że władze województwa podlaskiego dostrzegają potrzeby, no jeszcze żeby większa baza noclegowa była w tym ośrodku, to już byłoby bardzo świetnie. Także panie marszałku, proszę pamiętać o potrzebach Suwalszczyzny, o naszych potrzebach, ja to tak powiem, i wspierać wysiłek tutaj osób, które na co dzień funkcjonują. Chciałbym jeszcze, gratulując Państwu tej idei, tej Alei Olimpijskiej, zaprosić później po tych uroczystościach do Szkoły Podstawowej numer dziesięć imienia Olimpijczyków Polskich w Suwałkach. Tam będzie spotkanie z naszymi sportowcami. Zaprezentujemy Państwu to, co mamy do pokazania najlepszego w Suwałkach od tej strony właśnie sportowej. Także bardzo serdecznie Państwa zapraszam do udziału w dalszej części tych naszych spotkań z olimpijczykami, a jeżeli ktoś ma więcej czasu, to jeszcze zaproszę na trzy dni wspólnego świętowania, bo mamy, tak się składa, setną rocznicę odzyskania niepodległości przez Suwałki. No i, a my tutaj potrafimy świętować i to czynimy aż trzy dni. W niedzielę wieczorem kończymy potańcówką nad Zalewem Arkadią. Wszystkiego dobrego. Dziękuję bardzo.
WOSiR Szelment przez cały rok. Ja ze, ze swej strony dziękuję bardzo Wojciechu, dziękuję bardzo za, za pomoc i zaangażowanie i myślę do następnej edycji.
Ja też chciałem serdecznie podziękować wszystkim siłom, które wspomogły naszą działalność, rodzinie olimpijskiej, naszym sponsorom. Szczególne podziękowanie też dla pana Andrzeja Kuczery, który wspiera moją ekspozycję sportów zimowych. Powiem w tajemnicy, że wykonał z wosku młodego Wojciecha Fortunę, ale nie pokazujemy go dzisiaj, bo muszę go ubrać tak, jak wyglądał czterdzieści siedem lat temu. Dziękuję bardzo.
Dziękujemy Państwu serdecznie. Raz jeszcze zapraszamy na weekend i nie tylko weekend.